Siema. Kąt alfa jest ostry i sinus alfa plus cosinus alfa to siedem piątych. Oblicz wartość wyrażenia dwa sinus alfa cosinus alfa. Zwróć uwagę, że takie wyrażenie jak dwa a b znajduje się we wzorze skróconego mnożenia. Więc będę musiał te moje pierwsze równanie jakoś przekształcić, aby dostać te moje dwa sinus cosinus alfa. Pomoże mi w tym jedynka trygonometryczna. Zwróć uwagę, że jeśli wezmę te całe wyrażenie do kwadratu, to mogę napisać, że sinus kwadrat alfa plus dwa sinus alfa cosinus alfa plus cosinus kwadrat alfa to i siedem piątych do kwadratu to czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych. Zwróć uwagę, że sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa to z jedynki trygonometrycznej jest równo jeden. Czyli mogę zapisać, że dwa sinus alfa cosinus alfa plus jeden to czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych. I teraz tą jedynkę wrzucę na drugą stronę. Widzę, że jeden to jest to samo co dwadzieścia pięć dwudziestych piątych. Czyli mogę z góry określić, że czterdzieści dziewięć dwudziestych piątych odjąć dwadzieścia pięć dwudziestych piątych to jest dwadzieścia cztery dwudzieste piąte. Chcesz umieć matmę? Nie obserwuj.